Był pot, zmęczenie i zdrowa rywalizacja, ale przede wszystkim radość z przebiegnięcia trasy i pojawienia się na mecie. Już bowiem po raz trzeci Stowarzyszenie Aktywni z nad Rospudy zorganizowało sportową imprezę pod nazwą Majowe Bieganie nad Rospudą w ramach akcji Rozpraw się ze szkodliwymi nałogami.
Impreza pod nazwą Majowe Bieganie nad Rospudą w związku z akcją Rozlicz się ze szczegółymi, ze szkodliwymi nałogami, który to właśnie hasło przyświeca naszej imprezie, bo dziś nałogi są bardzo różne. Powiedzmy, pomijając już alkohol, narkotyki, dopalacze, ale przecież jeszcze jest internet, który wciąga młodych ludzi i nie wypuszcza od biurka, od ekranu. I, i przede wszystkim właśnie do takich ludzi jest skierowana ta oferta nasza biegowa, żeby ich zachęcić na wyjście na świeże powietrze i po prostu zostawić te swoje wszystkie nałogi gdzieś tam, gdzieś tam w kącie. Widzimy, że po prostu tendencja jest wzrostowa, jeśli chodzi o popularność naszej imprezy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Yy, oczywiście popularność naszej imprezy yy, tutaj rozciąga się na ten cały, całego kraju, bo mamy przedstawicieli yy, z całej Polski, z każdego zakątka Polski.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w gminie Bakałarzewo. Witamy w imieniu pana wójta Tomasza Naruszewicza. Majowe bieganie nad Rospudą w związku z akcją Rozlicz się ze szkodliwymi nałogami.
Mamy jeszcze zawodników z zagranicy, Litwa, Łotwa, Estonia, Ukraina, Białoruś, no i mamy jednego rodzynka z Australii.
Czas zacząć. Mamy piękny w końcu majowy poranek. Prawdopodobnie to ostatni dzień takiej pogody, także drodzy biegacze, skorzystajcie z tego do weźcie to pod uwagę i przy rozgrzewce, i przy taktyce startowej.
Mam nadzieję, że to nie będzie kangur, <laughs> bo my nie, nie mielibyśmy szans rywalizować pewnie. Jednak dużą popularnością cieszyły się do tej pory biegi uliczne w wielkich, w dużych aglomeracjach miejskich.
Póki co zapraszamy Was serdecznie do biura zawodów.
Natomiast teraz jest widać, że jest zapotrzebowanie na biegi w czystej, krystalicznej aurze, w ładnym otoczeniu.
Biuro zawodów mieści się w Urzędzie Gminy Bakałarzewo, tuż przy naszej głównej scenie.
My właśnie oferujemy takie warunki, bo mamy piękne lasy, jeziora.
Zachęcamy do sprawnego odbierania pakietów startowych. Nie odkładajcie tego na ostatnią chwilę.
Wystarczy wspomnieć, że w naszych dwóch gminach, Filipów i Bakałarzewo, które są współorganizatorami tej imprezy, mamy dziewiętnaście jezior.
Zależy nam na tym, żeby wszystko przebiegało maksymalnie sprawnie. O godzinie jedenastej zamykamy biuro zawodów, także mamy jeszcze pół godziny, żeby pakiety startowe odebrać.
To już jest chyba o czymś świadczy. Także oferta tutaj jest dla biegaczy jest świetna, bo to jest nie tylko e, po prostu bieg i rywalizacja, ale też po takim biegu człowiek nie, nie, nie jest wykończony, po prostu doładowuje akumulatory.
Przypomnę, start ostry o godzinie dwunastej zero zero. E, oprócz biegaczy są z nami dzisiaj oczywiście wózkarze, którzy tradycyjnie posuną naszą trasą do Filipowa i z powrotem z zawrotną prędkością.
No i część ludzi, którzy się przygotowują do jakichś większych imprez krajowych, to dla nich jest piękny i rywalizacja po prostu na trasie i jako trening, i jako rewitalizacja sił.
Za nimi również biegacze w trzecim półmaratonie Doliny Rospudy oraz w biegu Bakałarza na dystansie dwunastu kilometrów. Jest ze mną Dominik Draż.
Trasa biegu była wymagająca, bo i pogoda sprzyjała bardziej opalaniu, a nie ekstremalnemu wysiłkowi fizycznemu. Ale nikt z biorących udział w tym sportowym wydarzeniu nie żałował. W końcu sport to zdrowie, a aktywny wypoczynek fizyczny jest coraz bardziej popularny wśród Polaków, starających się zachować zdrowy wygląd i być wysportowanym.
Jak paniom się biegło? Jaka to była trasa? Męcząca, wyczerpująca, czy taka, na którą liczyłyście i tego się spodziewałyście?
Trasa była na pewno bardzo wymagająca, były ciężkie podbiegi, ale trasa była przepiękna, była urokliwa. Choćby dla samych widoków na pewno warto tu było przyjechać.
Warto tutaj przyjechać i tak rozpocząć majówkę?
Bardzo, bardzo nam się podobało. Warto przyjechać do Bakałarzewa. Jestem pierwszy raz, choć z Olecka, ale trasa przepiękna. Widoki e, cudne, podbiegi e, jeszcze cudniejsze. <laughs>
No panie przebiegły, panie przebiegły kilka ładnych kilometrów, ale zmęczenia jakoś nie widać. Czy to znaczy, że macie panie taką dobrą formę?
Ależ oczywiście trenowałyśmy ciężko całą zimę na to, żeby e, wybiec w sezonie dobre wyniki, także myślę, że jesteśmy zadowolone z tego, jak nam wyszło.
Pani też jest zadowolona ze swojego wyniku?
Oczywiście, bardzo mi się podobało. Dobrze się biegło, choć e, jest e, ciepło, nie? Więc e, pogoda robi swoje, ale jestem zadowolona.
Czy to oznacza, że w przyszłym roku wezmą panie udział w czwartej już edycji tego wydarzenia?
Jak najbardziej będziemy brały ze sobą znajomych.
Postaramy się być. <laughs>
Jako pierwszy przebiegł pan półmaraton, jak było? Jak trasa?
Trasa pagórkowata i dzisiaj słońce świeci, więc e, dość ciężko było, ale fajne, chociaż nie było tak nie grzało, jako tydzień temu chyba było tak, że dwadzieścia siedem.
Ale czy coś pana zaskoczyło na trasie? Nie spodziewa pan się czegoś?
E, biegam to już trzeci raz, trzeci rok, więc myślę, że już znałem trasę, wiedziałem, gdzie trzeba zakręcić, gdzie, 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 gdzie podbiegi mniej więcej, które są, więc myślę, że trasa dość urozmaicona, więc praktycznie nic mnie nie zaskoczyło.
Panie Andrzeju, jak wyglądają pana treningi, przygotowania chociażby do takiego jak dzisiaj wydarzenia sportowego?
No myślę, że trzeba gdzieś trenować jakieś pięć razy w tygodniu, około dziesięciu kilometrów, dwunastu. Myślę, że spokojnie każdy da radę przebiec taki dystans.
A ogólnie jak ocenia pan tę imprezę?
E, to jest bardzo fajny bieg, bo to jest taki kameralny, więc nie ma za dużo gości z zagranicy na przykład. I myślę, że fajnie, fajnie, taki regionalny bieg polecam każdemu.
O randze wydarzenia może świadczyć chociażby fakt wzięcia w nim udziału zawodników z różnych zakątków Polski, ale również z zagranicy. Na linii startu pojawili się bowiem sportowcy z Litwy, Białorusi, był nawet biegacz z Australii. Organizatorzy mówili o łącznej liczbie około trzystu osób czynnie biorących udział w majowym bieganiu nad Rospudą. Ale przecież biegacze to nie wszyscy, którzy tworzyli tę radosną atmosferę. Było wielu obserwujących, którzy przybyli, aby dopingować swoich bliskich lub po prostu miło spędzić czas. Trasa półmaratonu prowadziła z Bakałarzewa do Filipowa i z powrotem. Natomiast bieg Bakałarza był już bardziej wymagający i przebiegał malowniczymi ścieżkami leśnymi prowadzącymi przy trzech jeziorach: Siekierowo, Gatne, Garbaś oraz przez most nad Rospudą. Na trasie półmaratonu rywalizowali również zawodnicy niepełnosprawni na wózkach typu handbike. Zawodnicy zgodnie twierdzili, że warto było wziąć udział w tej imprezie, chociażby dla przepięknych widoków.
Przedtem biegałem trochę więcej, a już teraz po latach przerwy znowu zacząłem. No i chyba liczę, że po godzina poniżej pięćdziesięciu przebiegłem, takie miałem założenia.
Ale jest pan przykładem tego, że w każdym wieku można spełniać swoje marzenia.
Oczywiście, tylko biegać, biegać spokojnie, luźno, żeby przy bieganiu mieć przyjemność. Na treningu człowiek powinien tak biegać, żeby skończył trening i jeszcze chciało się biegać <laughs> w ten sposób.
A długo miał pan przerwę między poprzednim bieganiem a powrotem?
No liczę cztery pięć lat.
O, i pomimo pięcioletniej przerwy udało się panu tyle kilometrów przebiec?
No ja zimę przepracowałem, biegałem w zimę trzysta do czterystu kilometrów miesięcznie, to także jest po co biegać i można było w tym roku ciągnąć cały czas. Ja nie miałem jakiegoś tam kryzysu takiego na całej trasie. Na równym tempie od startu do mety.
A jak wyglądała ta trasa? Było urokliwie?
Jest ciężka, dużo podbiegów, ale to dla mnie nic, bo my wróciliśmy z córką z Zęba Zakopanego, tam były jeszcze podbiegi większe niż tutaj. To nam tutaj były za małe te podbiegi.
Tutaj drobiazg.
Drobiazg oczywiście.
A na mecie były łzy radości. Nie mogło zabraknąć wręczenia okolicznościowych medali i gratulacji. Majowa, sportowa akcja Stowarzyszenia Aktywni z nad Rospudy nie mogłaby się odbyć bez wsparcia z zewnątrz. Do udanego jej przebiegu przyczynili się prywatni sponsorzy, ale także urzędy gmin w Filipowie i Bakałarzewie, które były współorganizatorami tego sportowego wydarzenia.
Jednego roku organizatorem jest Bakałarzewo, a my się jesteśmy współorganizatorem, a w następnym roku będziemy my organizatorem, a Bakałarzewo będzie współorganizatorem.
Czyli po prostu między wami jakiejś niezdrowej rywalizacji nie ma, dwie gminy trzymają się razem i dzięki temu możemy być świadkami takich udanych imprez jak ta.
Tak, dokładnie. Jesteśmy jak najbardziej partnersko podchodzimy do siebie, współpracujemy ze sobą, chcemy dalej współpracować, a taka impreza to tylko jakby nie było, yy, promuje nasz region, czyli Bakałarzewo, Filipów i zapraszamy do nas, nie? Jak najbardziej na następny rok również.
Panie wójcie, no skoro mówi pan o zaproszeniu, no to co warto tu zobaczyć i co mogli zobaczyć biegacze biegnący przez te tereny?
No, po pierwsze to jest Dolina Rospudy, przepiękne okolice, wzniesienia, pagórki, mamy też lasy. No wiadomo, po drodze wszystkiego nie zobaczymy, co jest, ale zbaczać ze szlaku, no to mamy Dolinę Rospudy, mamy piękne, przepiękne jeziora, przepiękny krajobraz, więc zapraszamy na wypoczynek
Sport to zdrowie?
jak najbardziej.
Przybywa bardzo dużo ludzi z całej Polski, ale także i z zagranicy. Cieszy mnie, że dołączają także osoby niepełnosprawne do tych zawodów. To jest duża promocja gminy Bakałarzewo. Coraz więcej osób zna naszą gminę, naszą miejscowość i to się przekłada, że przybywa turystów i przybywa chętnych też do zamieszkania nawet na stałe.
Ale mam też takie wrażenie, że to też jest potwierdzenie takiej obopólnej współpracy między dwiema gminami, Filipowem i Bakałarzewem, prawda?
Tak, to jest taka też fajna, fajna współpraca między właśnie naszymi gminami. Yy, mamy te wspólne imprezy naprzemiennie, za rok będziemy w Filipowie yy, gościli yy, uczestników sportowych.
To jest też takie pojednanie, taka, no, taka współpraca, bo wiadomo, jest tam jakaś rywalizacja odnośnie dróg, odnośnie pozyskiwania pieniędzy unijnych, a tutaj możemy tak wspólnie zrobić imprezę, która jest przydatna dla dwóch samorządów. No i wspólnie ponosimy też koszty, to też dla nas jest korzystne.
Majowe bieganie nad Rospudą zostało współfinansowane również ze środków publicznych Starostwa Powiatowego w Suwałkach. Instytucjami wspierającymi było chociażby Nadleśnictwo Olecko, Bank Spółdzielczy Rudka Tartak, czy chociażby Spółdzielnia Mleczarska Rospuda z Filipowa oraz telewizja kablowa Dipol. Miejmy nadzieję, że szczytny cel akcji, jakim jest uświadamianie społeczeństwa o szkodliwości nałogów, przyniósł i przyniesie w przyszłości zamierzony cel, a więc odstawienie wszelkich używek, przez co życie z pewnością stanie się piękniejsze. Udane pierwszomajowe popołudnie można zamknąć po prostu w stwierdzeniu, że w zdrowym ciele zdrowy duch.